Cześć, to ja SquareX, a to jest już jedenasty odcinek z serii SkyWars ze SquareXem i e, była duża przerwa miesięczna, ponieważ byłem na wakacjach. E, teraz powracam i postanowiłem, że e, wrzucę wam filmik ze Skywarsów. E, I jak możecie zauważyć, jestem na shaderach. No, shadery mi działają, e, ale to wszystko jest e, dzięki e, Windows dziesięć. Nie wiem, co oni zrobili, ale po prostu gra mi lepiej chodzi i w ogóle wszystko. Tylko jeszcze ściszę sobie trochę Minecrafta, mam go dość głośno. O, tak na jeden. O, i e, myślę, że bez zbędnego gadania już mogę przechodzić do arenki, no więc widzimy się po cięciu. Pierwszą areną na dzisiejszym odcinku jest leśniczówka, dawno nie grałem na tej arenie i właśnie jeszcze a propos tych shaderów, to wcześniej, e, gdy włączyłem swój e, komputer i Minecrafta i chciałem odpalić shadery, po prostu Minecraft mi się crashował i miał jakieś problemy z włączeniem ich. E, ale teraz miałem update do Windows dziesięć i Windows dziesięć e, chyba jest jakiś bardziej optymalizowany pod e, gry i takie e, różne programy, ponieważ e, Minecraft po pierwsze chodzi e, po prostu więcej klatek na sekundę wyciąga, a drugą sprawą jest to, że mogę grać na shaderach e, i płynnie nagrywać, więc to według mnie jest bardzo fajnie, e, bo wreszcie będzie to jakoś fajnie wyglądało. No i e, mi się bardzo podobają też shadery, zawsze chciałem na nich sobie pograć, ale wcześniej komputer mi na to nie pozwalał, a teraz e, kiedy dostałem, znaczy kiedy zaktualizowałem Windowsa, e, zaczęło dobrze działać, więc um, ja postaram się zrobić jakieś temki, jeżeli ktoś jest na górze, a jest już, o kurde. Oj, to nie był dobry pomysł. No niestety umarłem. Nie miałem w ogóle zbroi, ja tego tutaj nie zauważyłem. Um, ale postaram się w następnej arence troszkę y, więcej y, pozabijać, albo w ogóle kogoś zabić, bo teraz mi w ogóle nie poszło. Y, I miałem też przerwę miesięczną, więc to już przepraszam, jeżeli będę trochę gorzej grał. No i ja robię cięcie i widzimy się na kolejnej arence. Y, teraz gram na rdzeniu i jeszcze jeżeli chodzi o teksturpaki, to już nie gram na teksturpakach, ponieważ y, jeżeli gram na shaderach, to o wiele bardziej podoba mi się ten defaultowy taki tekstur pack z Minecrafta. Przyjemnie mi się tak gra i jeżeli komuś to nie pasuje, to może nie oglądać moich filmów, ale mi się tak podoba, więc no.
Jeżeli też to, te shadery, które ja mam, bo ja tam mam taką paczkę shaderów, mam pewne shadery, na których mogę sobie grać, ale przy nagrywaniu by troszkę ścinało, a chciałbym, żeby po prostu nagrania były troszkę w lepszej jakości, więc dlatego nie mogę grać na takich e, dobrych jak tamte. E, dlatego gram na trochę gorszych, ale e, myślę, że mm, kiedyś będę mógł wam udostępnić moją tą e, paczkę shaderów, e, bo jest ona całkiem fajna, e, szczególnie dla mnie. Ja sobie ją tam sam zrobiłem. I tutaj ja sobie tutaj się postaram uzbroić, bo tam mnie gościu nieźle zaatakował. Ale cheater. Hmm. Co teraz zrobić? On ma tam antyknoka, więc ja go tym nie wyrzucę. Słabo. Ale tego mogę zabić. A, nie udało mi się. Nie wiem, na ile on mnie zabił w sercach, e, ale... No, dwa serca. No, mogłem go bić jakimś innym mieczem, to może bym sobie jakoś poradził. No, niestety e, źle go zaatakowałem. Ale miałem dość dobrą zbroję, więc nie wiem, dlaczego tak padłem. Hmm. Dobra, nieważne. Ja się widzę z wami na kolejnej ręce. E, teraz jesteśmy na mapie Mars. E, I bardzo jeszcze a propos właśnie tego Windowsa dziesięć. E, pewnie wiele osób go już ma. Znaczy teraz już tego Windowsa nie można pobrać, bo czas pobrania go darmowego minął. Ja go pobrałem dosłownie przedwczoraj czy jakoś tak, bo przez cały rok czekałem, aż wreszcie będzie ten ostatni dzień, żeby wszystkie jakby poprawki już w tym Windowsie, które tam mieli robić przez ten czas, jak go wypuścili, bo tak w sumie to, to była trochę próbna wersja, ta podstawowa, którą dali do pobrania od razu. No to według mnie tak troszkę yy, niefajnie dawać od razu taką wersję, no tylko poczekać, aż wszystko to już będzie tam zrobione, tak jak ma być. Yy, poczekałem i Windows się całkiem dobrze sprawuje, więc yy, nawet no, gry, gry są szybsze, lepiej się gra. Yy, to mi się bardzo podoba. Yy, poza tym menu i wszystko też yy, aż to, to jest ten taki teleporter. Nie lubię ich.
Ta klasa jest denerwująca strasznie. Postaram się go jakoś tam zabić. Ale nie jestem pewien, czy mi się to uda. Mam Predatora i tam regenerację i w ogóle, ale on uciekł w ogóle. Tak, uciekł, no. Teleportował się. To już go nie zabiję. Straciłem tylko bloki na niego. To ja pójdę może lepiej na środek. Flesza na razie wolę nie marnować, bo to jest jedyne, co mi zostało, bo rakietę musiałem zużyć na tego gościa. Yy, I wolałbym jej nie stracić, yy, czy flesza w jakiś głupi sposób. No bo zdecydowanie mi się przyda. Yy, tutaj jakieś mieczyki, w ogóle zbrojki. Teraz ważniejsza jest zbroja. Aha. No to ty się zbugowałeś, tak? Dobra, udało mi się go zabić. E, on miał... O, jaką on miał dobrą klatę. On w ogóle miał dobrą zbroję. Tutaj sobie ubiorę jego rzeczy. E, tutaj jeszcze zobaczę, co było w tych skrzynkach, bo nie wszystkie sprawdziłem. Już się tak fokusuję. I też przez to, że jestem testerem, o czym już powinniście wiedzieć, jeżeli oglądaliście odcinek z Build Battle. Eee, nie wiem dlaczego, ale jest straszny fokus na mnie, jak to zauważyłem, po prostu to jest... No nie wiem, co jest takiego w testerze, żeby się tak na mnie fokusować. No. Mm, troszkę mm, to nie fajnie, że gram teraz na knoka, ale e, nie miałem w tym wypadku jakoś innego e, pomysłu na zabicie go. Bo tutaj z miecza to raczej bym nie miał z nim szans, bo on miał e, szablę husarską chyba. To był mocny miecz. E, dobra, to jest dobra. E, szukam jeszcze tego ostatniego typa i e, postaram się go zabić. I może choć jedną wygram arenę na e, tym odcinku. E, bo wyszedłem z formy trochę. E, jak przyszedłem po wakacjach w ogóle, dotknąłem myszki, to tak e, dziwnie mi się, nie byłem przyzwyczajony do tego i w ogóle, więc... E, aha. E, dobrze, ja go tam rzuciłem znów. Ale nie, no raczej nie będzie miał. Raczej... Z... Mhm. Koty. No, no to yy, pierwsza arena już wygrana. Yy, ja tam jeszcze rozegram z dwie czy jedną arenę. Yy, zależy, ile to będzie jeszcze trwało, bo nie chcę, żeby moje filmy były za długie, bo potem to się nudno ogląda, na przykład taki, nie wiem, trzydziestominutowy lub dwudziestominutowy odcinek ze Skywarsów, bo to już się robi nużące. Myślę, że tak, nie wiem, cztery pięć aren w jednym odcinku to max. No chyba że są krótkie i na przykład się dużo przegrywa. Dobra, to ja robię cięcie i widzę się z wami po przerwie.
Oczywiście parku na odcinku też nie może zabraknąć, ponieważ jest to moja ulubiona arena i yy, też będzie to jedna z ostatnich aren. Yy, I ja po prostu nie wiem też, w jakim odstępie czasowym dawać te moje filmy, bo yy, wiem, że tam ponoć początkowi youtuberzy powinni dawać tam, nie wiem, po dwa, trzy na dzień. Tyle, że no to trzeba też chcieć, a też trzeba mieć na to czas i w ogóle. No ja też nie wiem, no wychodzę na dwór i w ogóle nie będę siedział przez e, cały dzień przed kompem, prawda? No więc yy, ja staram się tam trochę integrować też gdzieś na dworze. Dlatego odcinki myślę, że tak będzie, nie wiem, jeden na dzień, tak yy, optymalnie tak by było. No, nie wiem, co on tutaj chce zrobić. Dobra. Tutaj już pierwszy kill, no chyba że ma rakietę, ale chyba nie ma. Yy, więc raczej to już wygrałem. Przynajmniej z nim yy, tutaj tą walkę. Yy, I tutaj jakieś yy, dwa friksy są, więc postaram się ich zabić, yy, bo no, za dobrze to ich sety nie wyglądają. I oni chyba mają sojusz, a to będzie jeszcze łatwiej. Dobrze, tutaj pierwszy zabity. Mam nadzieję, że drugiego też mi się uda. E... Aha. On zrobił sobie tutaj dziurę. Wolę tutaj do tego nie wpaść już drugi raz. Zużyję na to dwa gadżety. Byłoby to słabo. A on tam sobie teraz poszedł. Sprytny. Ale ja też postaram tam kogoś sobie. Aha. Będzie teraz strzelał. Będzie problem. No chyba, że mi tutaj da jedną strzałę. No strzelaj. Dobra, padł. Bo będzie miał rakiety. No, no i wygrana na parku, mojej ulubionej arenie. Więc ja robię cięcie i widzimy się już na ostatniej w tym odcinku arenie. No więc widzimy się po cięciu. Ostatnia arena w tym odcinku to będą stragany. Też dość fajna arenka. I w ogóle to teraz ja jestem tym testerem, prawda? To już mówiłem o tym. I ostatnio była też rekrutacja, tylko niestety ja przyjechałem z wakacji i rekrutacja była tak centralnie, jak włączyłem komputer, to akurat była rekrutacja. No i nawet jeżeli bym chciał tam awans, to po pierwsze nie było mnie dość długo też na serwerze, bo cały miesiąc. To tam zgłaszałem administrację, ale no, yy, przez miesiąc mnie nie było, więc raczej nie dostałbym awansu. Yy, ale myślę, że na następnej rekrutacji jak będzie, to postaram się yy, o awans i yy, może będę pomocnikiem. Może. Nie wiem. Yy, to zależy od tego, jak administracja będzie chciała.
A tutaj gościu jest. Dobra, pierwszy kill. E, tutaj też sobie gościu poszedł, ale oni chyba jest, oni tak jakoś nie wyglądają mi tak za strasznie. E, dwa kile, czy mi się tylko wydaje? E, tego zrzuciłem, a tamten miał lagi chyba. Tak, on sam spadł. Miał lagi. To jest ostatni? Nie. To dużo jeszcze osób jest. Dobra, jeżeli nie ma rakiety, to mam fraga. A tutaj w ogóle nie biorę rzeczy ze skrzynek, a mogą mi się przydać. Łuk szacunku, to jest całkiem fajnie. Dobra, ja tutaj dam bloki, bo się przydadzą. Tutaj dam mieczyk, to jest lepszy. Jakiś dragon tam jest u góry. Um, ciekawe jaki on ma set, bo jeżeli weźmie... No, chyba nie ma aż tak dobrego. Myślę, że mogę mieć z nim szansę. A tutaj... O, zrzuciłem gościa. E, kolejny frag, już czwarty na tej arenie, więc nawet spokojnie. Tego bym dragona jeszcze tutaj chciał pokatrupić. Oj, będzie ciężko. Będzie ciężko. Dobra, rakietka. No, udało mi się mu uciec. Mm, strzał miał dużo, więc e, teraz mogę sobie do niego postrzelać, a mam łuk szacunku, więc no, będzie miał mały problem, żeby do mnie podejść. Ym, I teraz on tam gdzieś się schował, to wiem. O nie, poszedł do góry. Dobrze, ja nie będę tak strzał marnował, bo nie mam ich dużo. A łuk bardziej mi się przyda do spychania. No i zobaczę tutaj w ogóle jaką mam broń. Hmm. No chyba nie mam nic lepszego. Zbroję też nie ma jakiejś bardzo dobrej. Hmm. Może mi się go uda zabić. Tylko to będzie tak na farcie. To raczej z knokania teraz będę musiał, bo mam od niego słabszego seta. I tak w walce na, w walce na miecze to nie mam szans.
Dobra. Czemu go nie knokło? Gdzie on poleciał? Czemu on jest niewidoczny? Mi się wcale nie podoba. Znów pewnie ten bug z latającymi postaciami. A nie, spadł. No, no to ostatnia arena na odcinku wygrana. Ja byłem SquareX i to był już jedenasty odcinek z serii SkyWars ze SquareXem. I komentujcie, czy wam się film spodobał, bo był dzisiaj na shaderach i może będzie wam się bardziej podobało. A ja się żegnam i nara.